Szpitale, kolej, oświata i podział funduszy europejskich to główne wątki w ramach siódmego w tej kadencji zebrania konwentu starostów i wicestarostów lubuskich, który odbył się w dniach 27-28 lutego w hotelu Villa Park w Żaganiu. Uczestnicy spotkali się z Waldemarem Taborskim, dyrektorem Szpitala Wojewódzkiego w Zielonej Górze, który przedstawił starostom propozycję monitorowania jakości leczenia chorób nowotworowych w województwie lubuskim. Dyskusję prowadził starosta żarski Marek Cieślak, przewodniczący konwentu starostów i wicestarostów lubuskich.
Za kilka dni zostanie powołana Rada Naukowa, czyli ta rada, która będzie odpowiadała za nadzór merytoryczny nad tym całym przedsięwzięciem.
Myślę, że wielu z Państwa już słyszało o czymś takim, czym jest Centrum Monitorowania Chorób Nowotworowych. A my, zwracając się tutaj do Państwa jako do gospodarzy w większej części szpitali, o pomoc w nawiązaniu współpracy z szpitalami województwa lubuskiego, gdyż głównym działaniem naszego centrum jest stworzenie rejestru chorób nowotworowych, czyli rejestru, w którym będziemy nie monitorować tylko zachorowalność i umieralność, ale cały przebieg leczenia od diagnostyki po terapię i opiekę poszpitalną.
Kolejnym punktem obrad było zaprezentowanie przez przedstawicieli Ministra Edukacji Narodowej, Krajowego Ośrodka Wspierania Edukacji Zawodowej i Ustawicznej oraz Związku Powiatów Polskich zmian w kształceniu zawodowym, które obowiązywać będą od 1 września 2012 roku. Szkolenie rozpoczęła prezentacja dotycząca przyszłości technologii wykorzystywanych w nauczaniu.
Różnorodność czy standaryzacja? Co jest siłą postępu na dzień dzisiejszy? W tych czasach, kiedy o rozwoju społeczeństw, prawda, decydowała tania produkcja i odpowiednia droga sprzedaż, czyli standaryzacja, to wtedy sposób myślenia był taki: wychować, wyszkolić tak samo przygotowanych absolwentów, żeby szli do fabryk i robili tak samo. Jak mają coś produkować, to ten produkt X w Gdańsku, w Opolu, w Rzeszowie powinien być tak samo robiony. Szkoła musi być taka sama, musi dokładnie dawać tak samo wykształconych, prawda, tych. Dzisiaj, kiedy rolę produkcji przejęły automaty, to od człowieka się bardziej wymaga, żeby on się umiał znaleźć w odpowiedniej sytuacji, która go otacza, żeby umiał w tym coś zrobić w tym świecie. W związku z tym zaczyna pojęcie różnorodności zdobywać swoją pozycję, czyli w różnorodności tkwi bogactwo.
Rozmawiano na temat zmian w podstawach programowych kształcenia w zawodach oraz rozporządzenia w sprawie kształcenia ustawicznego w formach pozaszkolnych. W konwencie wzięła udział marszałek województwa lubuskiego Elżbieta Polak oraz wojewoda lubuski Marcin Jabłoński. Omówiono bieżące problemy powiatów i przedstawiono stanowisko zarządu województwa w sprawie przyszłego okresu programowania środków europejskich.
9 konkursów. Wszystkie się odbędą w pierwszym półroczu, więc trzeba już być gotowym. Nawet żeby przekazać tą informację dla partnerów swoich, dla przedsiębiorców, bo tu dla nich są konkretne pieniądze. I do tych konkursów jesteśmy już gotowi. Te konkursy będą teraz już ogłaszane. Praktycznie trzyma nas kontrakt z wojewodą, bo tego jeszcze nie ma. Tak jak mówiliśmy, w tym pierwszym priorytecie wszystko zostało zatwierdzone zgodnie z umową. 20 milionów na zjazdy. I to jest skomunikowanie tych zjazdów, co tak głośno media o tym piszą. Węzły są wybudowane, także tu przy okazji warto jeszcze raz podkreślić. Węzły są wybudowane przez Autostradę Wielkopolską w Trzcielu, w Torzymiu, w Rzepinie i Łubycki. Natomiast nie są wybudowane w Łagowie, w Myszęcinie i w Jordanowie. W Jordanowie będą z chwilą połączenia ze S-trójką, bo to blokuje S-trójka, ale to jest kwestia półtora roku góra, może wcześniej. I tu trzeba przypomnieć, że Autostrada Wielkopolska jest pół roku wcześniej wybudowana, stąd ten też poślizg. Także ten węzeł nie jest w niczym zagrożony, natomiast Łagów i Myszęcin to jest problem. Jesteśmy po spotkaniu z dyrektorem Patalasem, był na sesji, niektórzy byli, słyszeli, że nie był taki twardy jak wcześniej. I jest szansa, że przynajmniej jeden z tych węzłów uda się przyspieszyć, że to nie będzie w 30 latach, ale w kilku. Bo trzeba zrobić dokumentację i myślę, że Łagów jest do zrobienia, bo też chodzi o odległości między tymi węzłami, bo bez przesady, bo tam są nawet po 9 kilometrów pomiędzy niektórymi odległości, także to
Najszybciej.
No do Myszęcina tak by było.
nie jest żaden problem, nie? A Łagów, szkoda tego Łagowa, bo jednak jest to taka perła turystyczna i tam też przedsiębiorcy chcą uczestniczyć w kosztach, przynajmniej mogą zapłacić za ekspertyzę, bo musi być taka ekspertyza, muszą być argumenty merytoryczne, żeby minister podjął decyzję, że nawet jeżeli jest odległość mniejsza niż 15 kilometrów, węzeł jest uzasadniony, a tam jest mniej niż 15 kilometrów.
Jeśli chodzi o pieczę zastępczą, to też rzeczywiście sprawa, o której mówiono mi od samego początku. No, trwają prace nad nowelizacją tej ustawy. Też posłowie mówili mi, że no, coś się dzieje. Nie do końca oczywiście jestem w stanie przewidzieć, jaki będzie zapis, no ale prawdopodobnie jakaś poprawa nastąpi, tak? Więc to też nie ode mnie wprost zależy. Sygnalizuję tylko problem, że też zabierałem w tej sprawie głos, pisałem do właściwych ministrów, przekazując też stanowiska konwentu w tej materii.
Już momencik. Przecież.
Będzie konkurs ministerstwa w zakresie, to być może już też wiadomo, w najbliższych dniach podobno, zmierzający do dofinansowania gmin i powiatów w realizacji zadań własnych w obszarze wspierania rodziny i systemu pieczy zastępczej. Tak? Będzie to konkurs, więc proponuję się zainteresować, zwrócić na to uwagę. Ministerstwo Pracy i Polityki taki konkurs ma ogłosić.